Windsor jest węzłem bardzo symetrycznym, przez co może wydawać się nieco nudny. Klasyka jednak nigdy nie wychodzi z mody, dlatego warto znać ten sposób wiązania krawata. Węzeł Windsor jest doskonały dla wzorzystych krawatów, a także tych o bardziej skomplikowanej fakturze materiału. Windsor doskonale tuszuje zbyt długą szyję, natomiast powinni go unikać mężczyźni o okrągłej twarzy. Węzeł Windsor jest świetny do biura, natomiast tylko warunkowo na większe wyjścia. Zobaczmy teraz, jak zawiązać symetryczny Windsor. Krawat przekładamy przez szyję na prawej stronie. Szerszy koniec nakładamy na węższy pod kątem prostym. Następnie szerszy koniec przekładamy przez pętlę na lewą stronę krawatu. Pod węzłem przekładamy szerszy koniec i wkładamy do pętli, tworząc symetryczny trójkąt. Mocno zaciskamy węzeł. Szerszym końcem owijamy węzeł i przekładamy przez pętlę. Następnie szerszy koniec krawata wkładamy do węzła i węższym regulujemy długość krawata.